Zmartwychwstanie. W końcu po tylu latach doczekaliśmy się porządnego wcielenia Mortal Kombat, serii, która była kamieniem milowym w historii gier komputerowych. Dostajemy w nasze łapska 23 wojowników, włączając to ukrytych. Każda z postaci posiada 3 odmienne style walki i po jednym fatality dla każdego zawodnika. Do przejścia mamy 218 specjalnych misji, a na odkrycie czeka ponad 600 bonusów. Jeśli chodzi o grafikę, jest na bardzo wysokim poziomie, a na szczególną uwagę zasługują ładne postacie wojowników i dopracowane otoczenie. Małym minusem jest fakt, że niektórzy wojownicy są gorzej animowani. Dźwięk za to jest dobrze opracowany, mamy ogromną ilość krzyków i jęków. Tylko mogliby zmienić tego starego i niezbyt udanego zapowiadacza walk. Podsumowując, duże zaskoczenie zarówno w kwestii grafiki, klimatu, ale przede wszystkim grywalności. Godny reprezentant serii, a zarazem jedna z lepszych bijatyk, jakie ukazały się na PlayStation 2.